Hej, cześć, siemano, witajcie, Kamil Nikodem z tej strony i zapraszam was dzisiaj na film. Ale zaraz, bo jeszcze będzie mi tutaj coś potrzebne. A mianowicie stół. <laughs> Lecimy z tematem. Gdy byłem taki mały, no dobra, albo taki, chwila, to zobaczyłem deskę. Była to wtedy deska skateboardowa. I zobaczyłem, że jest to niesamowity transport. Odpychamy się i jedziemy, nie trzeba chodzić. Jeśli chcemy wziąć deskę w rękę, to ją wtedy bierzemy. Nie są to rolki, nie jesteśmy do nich przyczepieni. I już wtedy, gdy byłem dosyć mały, wiedziałem, że to jest niesamowicie fajny transport. I że kiedyś prawdopodobnie będzie on znacznie ulepszony. No i tak się chyba stało. No i dzisiaj mamy naprawdę dużo rodzajów różnych desek. A ja na deskach jeżdżę prawie od zawsze. Jak widzicie, jest tutaj jedna deska, druga deska, no i trzecia też deska. Trzy deski tutaj mam, dwie o napędzie manualnym, a to jest elektryczna. Zrobiłem na niej 4000 km, prawie. Bo jak widzicie, 3886 km na niej zrobiłem, więc dosyć dużo. 2 lata temu zrobiłem o niej film i nie tylko jeden, a kilka i naprawdę jest to świetna deska. Ale po tych prawie 4000 km przyszła chyba pora na zmianę, więc zabierajmy to wszystko z tego biurka. A tak się składa, że przed chwilą był u mnie kurier i przyniósł mi coś takiego, więc otwieramy. A co tam jest? No to sami zaraz zobaczycie, ale jest to potężne. No więc dobra, lecimy, otwieramy. Let's go! Gdzie to się otwiera? O, chyba tu. Aż muszę wstać, bo widzę, że nie jest tak łatwo. Dobra, jeszcze tu, tu. Jest! Pudełko w pudełku, co prawda, ale jest. Meepo V5. Meepo V5. Ale to nie koniec, bo jeszcze musimy otworzyć to pudełko, więc let's go. No dobra, więc zatrzaski do góry. Jeden, drugi. A, to jeszcze chyba nie teraz. Sezamie, otwórz się. Uhuhu. Oh my god! Patrzcie na to, co tutaj jest! Mamy deskę meepo wersja 5. Uhuhu.
Ha, pachnie, fajnie. Dobra, wyciągnijmy tą deskę, wyciągnijmy. Uuu, ciężka. A, fajna. Oh my god, oh my god, patrzcie na to, co tu jest. Uuu. Dobra, zobaczmy, co tu mamy w pudełku. Instrukcja, to niepotrzebne, jakiś worek, pilot, to będzie chyba potrzebne, charger. No dobra, deska i pilot to chyba najważniejsze. Więc patrzcie, co my tutaj mamy. Oh my god! To jest, słuchajcie, w odróżnieniu do mojej poprzedniej deski, deska na hubach, a nie na paskach. Czym się różnią paski od hubów? Możecie sprawdzić moje wcześniejsze filmy i tam się dowiecie właśnie, czym one się różnią. Ale kurczę, jak ona wygląda ładnie! Naprawdę jest dobrze wykonana! Wow! Patrzcie na to! Bo jeszcze jej nie widzieliście, ma tutaj w ogóle taką rączkę, można ją wziąć i ćwiczyć od razu. Fajnie, podoba mi się! Wow! Uuu, patrzcie, jak ona wygląda z góry. Jest naprawdę ładna. Ej, podoba mi się, słuchajcie. Podoba mi się bardzo. No dobra, włączmy ją, słuchajcie. Okej, pilot. O, włączył się, uwaga. Uuu, jaka jest cichutka. Wow, jest naprawdę cicha. Moja deska jest strasznie głośna, ta jest mega cichutka. Dobra, nieważne co mówiłem, to był safe mode. Teraz patrzcie, teraz. Woohoo! What? What? Oh my god! Naprawdę to jest niezła decha. Kurcze pieczone. Wow. Naprawdę ładnie pachnie świeżością. Lubię to, lubię to naprawdę. Fajna decha. Słuchajcie, co ogarnąłem. Wystarczy włączyć pilota. Deska jest wyłączona, jak widzicie, ale patrzcie na to. What? Nie trzeba się schylać, jej podnosić. W mojej desce wcześniejszej tak nie było. Wow! Mega fajnie, bo to naprawdę będzie ułatwiać życie. Woohoo! Podoba mi się to, słuchajcie. Zobaczcie to, słuchajcie. Patrzcie, co ona tutaj ma. 2191. Wow, te deski są numerowane. To prawie jakby był to jakiś premium produkt. Ona jest naprawdę bardzo ładna. Bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy nie ładniejsza niż tamta. Słuchajcie. I naprawdę jest dobrze wykonana. Zaraz sobie przetestujemy, jak miękki jest w niej dek. Wcisnę teraz gaz i zobaczymy, jak ona pojedzie. Uwaga! Uuu, Ale mi się podoba, słuchajcie, dobra. Patrzymy zaraz, jaki jest dek i jedziemy na miasto ją testować, bo już się nie mogę doczekać, a pogoda za oknem jest idealna. Przetestujemy sobie teraz giętkość deku, bo to mnie bardzo interesuje. Jak widzieliście, deska jest całkiem giętka. Może nie jakoś bardzo, moja poprzednia była trochę bardziej giętka, natomiast nie znaczy to, że ona jest gorsza. Bo wcale taka nie musi być. Miękki dek absorbuje po prostu dziury. Zobaczymy, jak będzie się jeździć na tej. A w pudełku oprócz samej deski znajdziemy pilota, titula, czyli klucz do deski, instrukcję obsługi, ładowarkę, swoją drogą bardzo ładnie zaprojektowana, i kabelek do pilota. A więc mamy cały zestaw, aby po wyjęciu deski z opakowania wyjść na miasto, założyć kask i ruszać w drogę. Więc zróbmy to. Słuchajcie, jestem już na NFM, czyli na Narodowym Forum Muzyki. Tutaj zazwyczaj właśnie testuję pojazdy. Czemu? Bo jest duży plac, jak widać, po drugie są ludzie, można dać im też się przejechać. I dzisiaj spróbujemy właśnie dać jakimś longboardzistom albo skateboardzistom właśnie deskę, żeby się mogli na niej przejechać. No więc dobra, wsiadamy i jedziemy się przejechać. Let's go! Powiem wam, że już kawałek na tej desce przejechałem, aby tutaj właśnie dojechać na NFM. I z tego, jakie mam odczucia, jest ona bardzo rozkręcona. Skręciłem sobie trochę traki, żeby nie była aż tak bardzo skrętna, ale i tak nie jest to idealne. I nadal według mnie jest za bardzo skrętna i boję się przyspieszyć, a jeździ ona 45 km na godzinę, więc na razie na drugim biegu jechałem najwięcej 25. Przy mojej pierwszej desce od razu pojechałem maksymalną prędkość, czyli 40, bo była ona naprawdę bardzo sztywna i prawie w ogóle nie ingerowałem w traki. A tutaj i tak po podkręceniu są naprawdę bardzo skrętne. Także miejcie to na uwadze. Słuchajcie, pokażę wam teraz, jak ona rusza, a jak na huby rusza całkiem zrywnie, więc patrzcie teraz. No i pojechał, zobaczymy. Jak na razie odczucia nie jest jak na longu.
Bardzo czuły hamulec.
No.
Przy dosłownie delikatnym wychyleniu do tyłu hamuje bardzo gwałtownie, więc trzeba od razu ciężar przerzucać.
Mhm.
Wydaje mi się, że nad longiem mam trochę większą kontrolę niż nad tym, bo
Mhm. No ale też jedziesz pierwszy raz, nie?
tak, też jadę pierwszy raz, więc nie mam wyczucia w ręce. Flex jest bardzo przyjemny, podłoża praktycznie nie czuć.
Mhm.
Nie będę próbował przez tory przejeżdżać na nim, ale wydaje mi się, że co to są 80 kółka?
90, no. Na luzie.
90, no to na luzie przez tory przejedziemy. Wydaje mi się, że to jest dobry, dobry start dla osób, które chcą się nauczyć jeździć po prostu po mieście na elektrycznym. Pierwszy raz jeżdżę na czymś takim.
No.
Fajna sprawa, fajna sprawa, bardzo dobra rzecz, fajna prędkość. W pewnym momencie mogłem sobie przyspieszyć, mogłem wyczuć środek, tak, gdzie mnie dociska do deski, tak, czyli siłę odśrodkową i dośrodkową jednocześnie.
Mhm.
No przyjemna, przyjemna, przyjemna rzecz.
You know how to use it?
I think it's just like forward and backwards, right?
Yes, yes, yes.
It goes forward.
But be gentle, be gentle, because <laughs> you can fall.
Very gentle. Ah,
Mamy ziomka anglojęzycznego, więc zobaczymy, co on powie, bo wydaje się dosyć doświadczony. Małe poprawki w trakach zaszły, zobaczymy, co kolega pokaże.
I like it.
Okej.
It's interesting. It got good acceleration. I'm a little bit afraid of the brake button, just because <laughs> I'm used to just foot brake.
Okej. Mhm.
Otherwise I can go nosedive into it.
Ziomek powiedział, że całkiem fajna deska. Trochę mniej powiedział od tego, który mówił po polsku, ale i tak jest nieźle. Więc jak widzicie, dla początkującego ta deska jest idealna, bo właśnie ta deska jest specjalnie zrobiona dla początkujących. Są lepsze deski, droższe, które są już dla bardziej profesjonalnych osób, a to jest deska entry level, taki właśnie na wejście sobie i zapoznanie się w ogóle z deską elektryczną, która jest dobra, bo są też słabe deski elektryczne. Ziomek rozkręcił mi traki, więc muszę teraz je dokręcić, żeby zacząć jechać, bo są tak rozkręcone, że się gibam jak na jakiejś galarecie. Decha skręcona, lecimy. Ale lecimy teraz trochę dalej, więc pamiętajcie, na głowę zawsze kask.
Ziomek na Majestic Boardzie pojechał. <laughs> Fajnie. Ja na desce, ktoś też na desce. To lubię w tym mieście. Co zauważyłem, to bardzo mocny hamulec. Wystarczy tylko lekko przyhamować, a deska prawie staje dęba. Są tutaj 4 tryby hamowania, co jest ciekawe. Tak samo jak 4 tryby prędkości. Ale z tego co widzę, nie ma to aż takiego wielkiego znaczenia. Próbowałem na pierwszym i na czwartym i rzeczywiście jest trochę różnicy, ale nie aż tak dużo, żeby nie stanąć dęba. Jadę zrobić rundkę, a wy zobaczcie, jak ona przyspiesza i jak hamuje. Przejadę mniej więcej tak. Jak sami widzieliście, troszeczkę się zbiera, nie jest to takie gwałtowne. Z jednej strony to dobrze, bo nie zrzuci was z deski, jeśli jesteście początkujący. Natomiast jeśli chcecie uciec przed rowerzystami, takimi wiecie, naprawdę rowerzystami, no to bywa to trochę ciężkie. Później możecie ich odstawić, ale na samym początku bywa różnie. Ale system, że nie trzeba włączać deski, jest super. Pokażę wam to teraz. Włączamy pilota. Jest włączony pilot, deska jest wyłączona. Odwracamy ją, wsiadamy i jedziemy. Zobaczcie to jeszcze raz. Włączam pilota, deska jest wyłączona, kładę deskę, następnie się odpycham i jadę. Gdyby ktoś z was zastanawiał się, czy ta deska jeździ do tyłu, oczywiście, że tak, wystarczy kliknąć ten guzik dwa razy i jedziemy do tyłu. Czy przy zjeżdżaniu z krawężników deska obciera? No jak widzicie, tak. No więc już mamy pierwsze obtarcie.
No dobra, decha w łapę i lecimy. Słuchajcie, przejechałem już całkiem sporo, bo prawie 10 km i bateria, jak widzicie, ma dwie kreski na 4. Ona ma około 15-18 km zasięgu. Pojeździłem sobie trochę na ostatnim trybie, czyli tym czwartym. No i właśnie wydaje mi się, że bateria wytrzyma maksymalnie z 15 km i to będzie jej maks w tym najszybszym trybie. Jadę, słuchajcie, teraz na Grunwald, a trasa to 4 km. Gdy już tam dojadę, dam wam znać, ile baterii mi zostało i czy w ogóle deska jeszcze dalej jedzie. Miejmy nadzieję, że tak, więc co, lecimy. Słuchajcie, zostało mi jeszcze 2,3 km i jak widzicie, decha stoi już za mną, bo jedzie 5 na godzinę, więc nie da się nią już jechać, więc idę po prostu na tramwaj, no bo tak to się nawet nie da jechać chodnikiem, nie mówiąc już o ścieżce. Tutaj macie napisane, ile przejechałem właśnie dzisiaj na desce dokładnie, no bo niestety na pilocie nie ma podanej odległości, więc wam tutaj napiszę. No i po tylu kilometrach deska po prostu zwolniła do 5 kilometrów, no jedzie zbyt wolno, szybciej idę. Ale jeśli patrzeć na to, że jest to dosyć mała bateria, no to i tak nieźle, i tak nieźle. Można naprawdę sobie trochę pojeździć i pośmigać, a szczególnie praca dom, praca dom. Słuchajcie, właśnie ładuję deskę, więc zanim zjem, to zobaczymy, do ilu procent się naładuje. Miejmy nadzieję, że chociaż trochę, żeby można nią jeszcze kawałek pojechać. Więc od razu przetestujemy prędkość ładowania. Czy na krótkiej przerwie jesteście w stanie naładować sobie dechę. Ładowałem baterię 40 minut i z 5 na godzinę znowu mogłem osiągnąć maksymalną prędkość. Dojechałem na Grunwald, czyli te 2,3 km. No i jak widzicie, są dwie kreski, a naładowały się też dwie. Natomiast jak tutaj przyjechałem, to pokazywało tylko jedną i deska już odrobinę zwolniła. Teraz musiałem wyciągnąć kamerę i znowu zrobiły się dwie kreski, więc wystarczy na chwilę się zatrzymać i ją troszkę podładować i możecie dalej ruszać w trasę. Także całkiem nieźle meepo. Cała deska ładuje się niecałe 3 godziny, więc nie jest tak źle.
No dobra, a jeśli wam ten film się podobał, to zostawcie subskrypcję, lajka i na pewno też zajrzyjcie na recenzję tej deski, bo to był dopiero unboxing, a zajrzyjcie na recenzję pełną taką, z każdą możliwą informacją i z każdym możliwym szczegółem na temat tamtej deski, więc zostawcie subskrypcję, aby nie przegapić właśnie tego filmu, no i kolejnych o innych deskach. A teraz cześć, trzymajcie się, pa!